Płaca minimalna uderza w branżę ochrony. Trzeba renegocjować umowę. Jest to typu, tytuł artykułu, który pojawił się wczoraj na bankier kropka p l i jest przeprowadzony wywiad z prezesem zarządu Polskiego Związku Pracodawców Ochrona. Ja omówię ten artykuł. Dużo go jest. Takie najważniejsze rzeczy. Skoncentruję się na, na najważniejszych rzeczach. Wiemy, że my, niepełnosprawni, jesteśmy bardzo <laughs> mile widziani w ochronie. Najlepiej jeszcze oczywiście stopień umiarkowany ze schorzeniem specjalnym, które wiąże się z dodatkowymi, z dodatkową kwotą dofinansowania. Wielu z Was mi nawet mówiło, że są takie delikatne presje. Załatw sobie schorzenie specjalne, czyli domyślę, my dostaniemy więcej dofinansowania o dziewięćset złotych. Spotykacie się z takimi naciskami? Możecie napisać w komentarzu. Dobra, jedziemy. Na początku informacja. Sektor ochrony osób i mienia to rynek wart około jedenastu miliardów złotych. Słuchajcie, jest się o co bić. Dalej piszą, najbardziej dotkliwym kosztem związanym z branżą ochrony przede wszystkim są stawki płacy minimalnej. I dalsza informacja. Wynagrodzenie w branży ochrony oscylują mniej więcej między dziewięćdziesiąt dwa procent a dziewięćdziesiąt cztery procent w stawce finalnej dla klienta. Czyli można się zorientować, że, że wynagro-, nasze wynagrodzenie ma, ma olbrzymi wpływ na stawkę końcową dla klienta. I co się teraz dzieje? Tak jak już omawialiśmy, że wzrost stawki minimalnej nieźle namiesza, namieszało też również w branży ochroniarskiej. Zauważcie, że oni bazują na dofinansowaniach do naszych pensji. A co się dzieje? Dofinansowania do naszych pensji stoją w miejscu. Czyli płaca minimalna prawie poszła o dziewiętnaście przecinek sześć procent, nasza, którą trzeba sfinansować, a dofinansowania do naszych pensji stoją w miejscu. Coś się tam gada, gada, ale nie ma nic konkretnego i zaczynają się problemy finansowe w branży ochroniarskiej. Co tam dalej pisze? I teraz oni robili wywiady. Słuchajcie, no chcemy renegocjować warunki, et cetera. I co z tego wynika, że wiele firm, z kolei czterdzieści trzy procent badanych firm wskazało, że ich klienci nie zgodzili się na wzrost cen w wysokości wskaźnika wzrostu minimalnego wynagrodzenia, czyli dziewiętnaście przecinek sześć procent. Czyli czterdzieści trzy procent klientów mówi nie. Nas nie interesuje, że y, y, macie większe koszty.
Co dalej mówi prezes? Płaca minimalna nie pozwala nam zabezpieczyć odpowiedniego składu osobowego na naszych kontraktach i musimy walczyć o tych pracowników poprzez odpowiednie gradacje. Co to, co to znaczy? Może ktoś mi wytłumaczy. Wyższe stawki, tudzież inną formę zatrudnienia. Wiecie, dlaczego czasami macie, yy, są też, jesteśmy zatrudniani na umowę zlecenia? Bo tak, no wiadomo, że je, jesteśmy przerzucani ze spółek do spółek, że jedna spółka, y, pracujemy tu na etacie, a tam jeszcze na umowę zlecenie. No bo muszą nas wziąć na y, umowę o pracę, żeby dostać dofinansowanie. A z umowa zlecenia też są mniejsze koszty y, naszej pracy, więc kombinują jak konie pod górę. Działalność sektora ochrony w dużej części opiera się na pracy wykonywanej przez ludzi. Tymczasem osiemdziesiąt procent tych firm obecnie deklaruje obecnie duże trudności w procesie rekrutowania nowych pracowników. No cóż, a i dalej co piszą. Branża security odczuwa dość duże problemy w zakresie pozyskiwania pracowników wysoko wykwalifikowanych, czyli na przykład posiadających dopuszczenie do pracy z bronią, ze względu na to, że wymagają oni wyższych stawek. Oj, tu tkwi problem. Umów o pracę, co bezpośrednio się wiąże z wyższą kwotą ostatecznie dla klienta i to jest największe wyzwanie. E, czyli tak, my niepełnosprawni już, no właśnie, wiecie co, jak z wami rozmawiam, to raczej w większych miastach jest popyt na niepełnosprawnych ochroniarzy i możecie wybierać i przybierać. Czy jest to prawda? Powiedzcie mi. W małych miastach bierzemy, co nam dają, ponieważ tak naprawdę możliwości i w tych firm ochroniarskich jest mniej i, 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 i nie możemy znaleźć na e, pracy, na otwartym rynku pracy. Więc bierzemy, e, co dają. Czyli tak, muszą być bardzo szczęśliwi, że mogą nas zatrudniać osoby niepełnosprawne, ale zaczyna im się walić grunt pod nogami, ponieważ nie, nie, nie wzrosły dofinansowania do naszych pensji. Zobaczymy, co będzie dalej. Podzielcie się, co się u was zmieniło, pogorszyło, polepszyło w tym nowym roku. Powiem, że bardzo dużo osób nie, osób, które pracują w ochronie, ogląda. I słuchajcie, podobnie będzie z firmami sprzątającymi, gdzie też dominują osoby niepełnosprawne, bo my niepełnosprawni dominujemy w tych sektorach ochroniarskim i sprzątającym. Dzięki za uwagę i do następnego razu.